Piękne paznokcie. Hej sister, color sister. Hej color sister. <laughs> Cześć Natalia. Urt! No weź, chodź, powiedz cześć. Cześć. Co za świnia. Dziewczęta przyjechały do mnie w odwiedziny. Wreszcie nie jestem sama w domu. <laughs> Tak, szczęśliwie idziemy dzisiaj pozwiedzać, pospacerować i posiedzieć na plaży. Dzisiaj założyłam sobie, że jest jedna rzecz, którą muszę osiągnąć. Jedna rzecz. I to jest właśnie to! <laughs> Jaki zazdrosny look!
Ja będę miała z lodem.
Hey beauty. Wow. Nigdy nie dostałam od ciebie tyle czułości.
To więcej nie licz na tym wyjeździe.
Color sister! Patrz, większość z nich jest sentymentalna.
Tak.
Niektóre są namiętne.
Loka to jest najbardziej genialny krapodawca po prostu.
Dokładnie, kocham to miejsce. Wreszcie zjelenie coś. Natalia! Co? Color sister. Będę miała tatuaż!
Visions, I'm making all the wrong decisions. Trying to quell the changing seasons. Clocks go back on Saturday. Tick tock, body rock, know what I'm missing. Illusions. I'm trying to write the song that moves us. Clocks go back on Saturday.
Po tej wycieczce autentycznie mam ochotę sobie kupić łódź i wyjeżdżać sobie tak w wodę. Tak super uczucie. Totalny relaks.
Tylko pamiętaj, mini lodóweczka z piwem.
Mini lodóweczka z piwem.
I wędki. Ćwiczyłyśmy w domu i na nic.
Mowa o tym.
A w domu. Idziemy jeszcze do Sopotu, dziewczęta. Pełna energia!
Jej!
Energia! Tutum, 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 tutum.
Tak robił jelenie w świecie Oz po prostu. W głowie Oz.
No, pofruń, pofruń, Natalia. Natalia, fruń.
Nie.
Jaskółka musi latać, musi być wolna. No.
Pokaż ptaszka, Natalia.
<laughs> No, zrób fyrfyr. No, fyrfyr.
Tak robił jaskółki w świecie Oz. Super.
Fyrfyr. Czekaj. Fyrfyr, fyrfyr, fyrfyr.
Pokaż biceps.
Hajo! Hejo! Na, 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 na. Pasuje kula na moją głowę.
Potęga księżyca. Zmień mnie w grabarza.
Już. Witaj, Sopocie, ty mały kmiocie. Jakoś niedużo tu ludzi, lecz zaraz wiemy, że nam się tu nie będzie nudzić. Wow.
Natalia, wystarczy nie paść po prostu.
Gdzieś tam czai się Dexter i jego łódź Slice of Life. Color sister! Color sister! Color sister! Hey, color sister! Color sister! Color sister!
To nie jest ten kolor.
To mi się... Jak to nie? To mi się...
To nie jest ten kolor.
Dzisiaj mi się to nie znudzi. To jest... Ja tak.
To jest takie bardzo blade burgundy, a to jest takie princess pink.
Zrobię na komputerze, że będzie. Więc...
Oszust.
Nie denerwuj.
Well.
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 <laughs>